Ścieżki rozwoju, którymi podążamy, bywają bardzo kręte i nierzadko prowadzą na manowce. Najwyraźniej w obszarze zwanym rozwojem rysują się obecnie dwa kierunki. Pierwszy to gorączkowe poszukiwanie kolejnych narzędzi do niekończącej się samonaprawy. Drugi zaś wybierają ci, którzy nie mają odwagi zmierzyć się ze swoją ciemną stroną. Odwracają się od tego, co bolesne, co niekomfortowe i utykają w pułapce wysokich wibracji. Niewątpliwie każdy z nas ma swoją drogę i trudno tu o jakieś uniwersalne rady, ale warto podczas tej podróży korzystać z jakiejś nawigacji. Doktor Hawkins stworzył mapę poziomu świadomości, która, jeśli nie potraktujemy jej jako kolejnego narzędzia do etykietowania i potępiania siebie, może być bardzo przydatnym narzędziem na tej drodze. Jeśli spojrzysz na tę mapę nie jak na opis swoich przywar, ale jak na opis iluzji, które wciąż wierzysz, znajdziesz w niej ważne wskazówki do poszerzania swojej świadomości i przypomnienia sobie, kim w swojej esencji naprawdę jesteś. Zapraszam Cię na kurs zatytułowany Mapa Poziomów Świadomości. Przedstawiam w nim koncepcję doktora Hawkinsa i jego wskazówki dotyczące przekraczania poziomów świadomości. Wierzę, że ten kurs może stać się dla Ciebie życzliwym, wspierającym przewodnikiem.